Taki dzień. A dzień był letni, słoneczny. Promienie tryskały z przebudzenia po ulewnym deszczu. Jaśniało niebo, mieszało się z kolorami tęczy. Zaprosił mnie czas do myślenia. Przytulił świeżością chwili, świeżością delikatnego wiatru. Przebudzony w ciepło z błękitnego nieba otulał całą mą twarz. Delikatnie objął, wziął mnie w ramiona, przytulił chwilą radości. Taki dzień złocistym, zielonym, kwitnącym zbożem przybrany, obficie złotym słońcem ogrzany. Mieni się jeszcze w moich oczach i nadal śni. Wiersz z tomiku Tajemnica słowa odkryta bardziej.